Witam ponownie w Miejskiej Dżungli. Jeżeli jeszcze nie subskrybujesz tego kanału, to jest ten moment, abyś to zrobił. Wtedy nie ominiesz kolejnego odcinka. A w poprzednim odcinku pokazałem Wam, jak wygląda codzienność w Warszawie. Co utkwiło mi najbardziej w pamięci? Myślę, że najbardziej fantazja i rozwijane prędkości. Takie cuda coraz częściej spotkamy na drogach rowerowych, ale to był dopiero początek. Dziś będzie o tym, dlaczego to wszystko może nie być nie tylko irytujące, ale po prostu niebezpiecznie. Zaczynamy więc drugi odcinek Miejskiej Dżungli. Na początek prawdziwa i smutna historia z Lublina.
Lubelska policja zatrzymała kierowcę hulajnogi, który kilka dni temu potrącił nastolatkę, po czym uciekł z miejsca zdarzenia, nie udzielając jej pomocy. Mężczyzna został tymczasowo aresztowany.
Z relacji świadków wynika, że ten mężczyzna miał jechać hulajnogą po ścieżce rowerowej szybciej niż auta po ulicy. Wtedy wpadł z impetem w idącą z koleżankami trzynastolatkę.
Dziewczynka doznała poważnych obrażeń ciała i trafiła do szpitala, natomiast ten mężczyzna po tym, jak ją potrącił, odjechał z tego miejsca, nie udzielając pomocy. W związku z tym trwały jego poszukiwania. Opublikowaliśmy także nagranie z monitoringu, tak aby ten jego wizerunek był widoczny.
Sygnały pomogły. Policjanci z Wydziału Przestępstw i Wykroczeń w Ruchu Drogowym zatrzymali trzydziestosześciolatka, który usłyszał w prokuraturze zarzuty potrącenia dziewczynki, nieudzielenia jej pomocy i ucieczki z miejsca zdarzenia.
Został doprowadzony do sądu z wnioskiem o trzymiesięczny tymczasowy areszt, do którego sąd się przychylił. Tak więc najbliższe miesiące mężczyzna spędzi w areszcie śledczym, a za to przestępstwo i nieudzielenie pomocy grozi mu do czterech i pół roku pozbawienia wolności.
To niestety nie jest pojedynczy przypadek. W sieci znajdziemy dziesiątki filmów, na których użytkownicy takich nielegalnych hulajnóg rozwijają ogromne prędkości w środku miasta, bez żadnych zasad, stwarzając zagrożenie dla wszystkich wokół, którzy mają pecha spotkać ich na ich drodze. Czują się na tyle mocni, że wrzucają swoje jazdy do sieci. Zaprezentuję kilka z nich i tak, wszystkie te sytuacje dzieją się w Warszawie.
Na festa do fim de semana, só rolê bom. Ela chega e desencana com passo bem solto, passo bem solto, passo bem solto. Na festa do fim de semana.
De semana.
No i co robimy? Oj Boże, ja w szokie, ребята. Боже, я просто кайфую от езды на этом аппарате. Максимально кайфую. О, shit. Nie.
Dawaj, ustaw sobie maksymalną, maksymalną moc, maksymalne wszystko.
Dobra, to ktoś musi zapo- zatrybować.
Trzy, cztery. Kurwa, my się tu nigdy nie wyścigamy. Ja nie rozumiem, no to możemy na moście spróbować.
Nie, tam za mało miejsca jest, tam droga jest nierówna.
Aha, no tak, bo to jest hulajnoga. To tutaj, tutaj problem jest, jak jest nierówna. Dobra, to chodź takiego szybkiego drag race'a i tyle.
Dobra, to dawaj, nie wiem. Do tego mostu.
No dobra. Ja chciałem tylko przyspieszenie, ale dobra, dobra. Trzy, cztery.
I teraz wyobraź sobie, że na tej samej ścieżce rowerowej jedzie dziecko. Albo po prostu popełnisz błąd, zagapisz się. Ewentualne zderzenie z takim pojazdem może skończyć się naprawdę źle. Tak, tak wygląda nasza codzienna miejska dżungla. Pamiętaj, każdy z nas może popełnić błąd, ale ważne, aby ten błąd nie stał się wielbłądem. I standardowo scenariusz dzisiejszego odcinka pisze życie. Także zobacz, co ciekawego mogliśmy zobaczyć w ubiegłym tygodniu.
I came from the mud. There's dirt on my hands. Strong like a tree. There's roots where I stand. Oh, I've been running from the law. Hope they won't shoot me down soon. They sing on a sleepless night. Try to catch me howling at the moon.
Try to catch me howling at the moon. Try to catch me howling at the moon. Try to catch me howling at the moon. When it rains, it pours. Water's up to my chin. Won't stop fighting to the very end. Many men try to reach it. Many men have fell. Well, if you wanna get to heaven, you gotta raise a little hell. And I've been running from the law. Hope they won't shoot me down soon. They say no to sleepless nights. Howling at the moon. Will you find me? Hope you find me. I'll be back home soon. When the sun rises, when the sun